Witam was w kolejnym odcinku, znaczy w pierwszym odcinku serii Jak zdać prawo jazdy z Jakubem 69. A więc zaczynajmy. A więc podstawą, kurde, ten pan... Jezus. Oddawaj auto. Nie, ten pan mi da auto. A więc to jest nasza słynna Elka. Tutaj widzimy pieszego na przejściu, trzeba go przepuścić, mimo wszystko. Skręcamy w prawo. Szybko, szybko. O, policja, dobrze skręciliśmy. Jedziemy dalej. Jedziemy dalej, widzimy zielone światło, nie przejmujmy się, nie mają prawa nam wjechać. Chociaż to był kolizyjny, to nie wiem, ale w tej grze nie jest tak zaprogramowane. O, mamy czerwone światło, kurczę. Pamiętajcie zawsze, na egzaminie, jak się zatrzymacie na tej linii tutaj po lewej stronie, to macie oblany egzamin. To jest wtargnięcie na przeciwny pas ruchu. Teraz będziemy skręcać w prawo. Trąbią na nas jakieś gamonie. O, okej, w prawo. Kurczę, nie dali znaku, że tu jest ślepa uliczka. No nic, poćwiczymy sobie tutaj zawracanie. A więc dajemy prawy kierunkowskaz i jedziemy w tył. Obserwujemy bacznie, czy nam nic nie wjeżdża i czy nie zajedziemy komuś drogi. I skręcamy w prawą stronę i nie trzeba włączać lewego kierunkowskazu i jedziemy do przodu. Chociaż jest czerwone, więc stoimy. Czerwone. A więc, uwaga, jedziemy. Teraz jedziemy prosto. Jedziemy prosto, nie, pamiętajcie, w terenie zabudowanym nie wolno przekraczać większej prędkości od godziny 5 do 23. Oj! Nie można przekraczać 50 na godzinę. A po 23 do 5 rano można przekraczać 60 na... Nie można przekraczać 60 na godzinę. Jedziemy prosto. A więc pierwsi chcą chyba przejść przez jezdnię, trzeba się zatrzymać w razie czego. Kurczę, nie, nie, oni do mnie... Kurde, co za debile! Kurczę, coś się tu dzieje, ja uciekam, żeby mi auta nie rozwalili. A więc jedziemy tutaj w prawo, migacz, bardzo ładnie. Okej. Troszkę mi chyba przebili oponę, ale to nic, nie wiem, co ich napadło. Nie trzeba dawać kierunkowskazu w lewo, bo można kontynuować jazdę. Zatrzymiemy się. Bo czerwone światło, kurczę, ale nam wparzył w tyłek. Jak mnie jeszcze raz dotknie, no. Kurde, no. Jedziemy prosto. Kurczę, on chyba nie zna zasad przepisu ruchu. A więc jeżdżąc tak jak ja, na pewno zdacie kategorię B. Kurczę, zależy, w tamtej sytuacji widzieliście, czerwone światło mi się zapaliło. To znaczy to zależy od egzaminatora, czy was obleje, czy nie. A więc znajdźmy jakieś miejsce do parkowania, gdzie nie ma zakazu parkowania.
Kurczę, jakiś koleś przebiega, kradnie motor, co to jest? Co to jest? Czy trzeba w takiej sytuacji reagować? Bo ja już nie wiem. Ja nie mogę! Wy debile, kurde! Wy jesteście jacyś głupi! Ja jadę dalej, szybko uciekajmy z miejsca. To nie była żadna kolizja, nikt nie został zamordowany, więc nie trzeba wzywać policji. Jedziemy dalej, jedziemy dalej, uciekajmy i zaparkujmy tutaj po prostu. Włączamy więc prawy kierunkowskaz i wjeżdżamy tutaj. Zabezpieczamy samochód. Dziękuję, do widzenia.